No i słuchaj, mamy to. Zapraszamy Cię teraz na odpoczynek, na matę.
Chwila relaksu, która Ci wynagrodzi ten ciężki trening, na pewno Ci się przyda. Mamy dla Ciebie rozciąganie. Pamiętaj, żeby robić to po każdym treningu.
Już jest po wszystkim.
Już jest po wszystkim. Teraz będziemy pokazywać na Karolinie, jak powinnaś to wykonać.
Tak, możesz odetchnąć, możesz być z siebie dumna. I teraz zaczynamy.
Ściągamy jedną nogę, przyciągamy kolano do klatki, dociskamy je mocno. Stawem skokowym możemy kręcić, czyli możemy rozluźniać staw skokowy. Dokładnie tak.
Tak, to jest bardzo przyjemne.
Im bardziej możesz to zrobić, tym bardziej przyciągamy te kolano. Oczywiście pracuj w swoich zakresach, nie patrz na nasze. Takie 8-10 sekund będziemy przytrzymywać w każdym napięciu. Następnie noga idzie do góry, przyciągamy nogę prostą. Palce daj do siebie i oczywiście zakres możesz sobie zwiększać.
Wow.
Jak widzisz, tutaj u Karoliny już zakresu nie ma, ale i tak jest bardzo dobrze. Słuchajcie, i może to tak wyglądać, może być mniej, więcej, staraj się pogłębiać ten zakres oczywiście. Super. Następnie skręcamy na bok, czyli to jest pozycja, kiedy bark stara się, żeby leżał na podłodze i kolano doszło do podłogi. Leciutko dociskasz, przytrzymujesz.
I pamiętaj o oddechu, wdech nosem i wydech ustami, bo im będziesz dłużej wydychała, tym będzie się ten zakres pogłębiać.
Dokładnie tak. Staraj się cały czas oddychać, nie zapominam, wracamy. Teraz druga noga, czyli kolano do klatki, druga noga jest prosta. Kręcimy stawem skokowym. Super. Rozluźniamy staw skokowy, przyciągamy nogę. Następnie prostujemy, noga prosta, palce do siebie, przyciągamy mocno. Tak, zobacz, tu można jeszcze tę chwilkę, czyli jak czujesz, że zakres jest większy, to ręce wyżej, wyżej dłonie ustawiamy i jeszcze bardziej przyciągamy.
Ale ja nie czuję.
Zakres się kiedyś skończy, także jak tutaj jak u Karoliny, to następnie
U mnie już się dawno, słuchajcie, skończył.
skręcamy na bok i dociskamy, czyli bark, kolano, staraj się, żeby doszło do podłogi. Super. Mamy teraz noga na nogę. Łapiemy pod kolanem, przyciągamy do siebie. Tak jest. I tu teraz mocno tą nogą dociskamy, żeby pośladek jeszcze bardziej się rozciągał, palce na siebie. Super. Druga strona. Jak w barze, przyciągamy nogę, siedzimy, ciach. Super. Dobra pozycja. Lędźwia stara się, żeby cały czas dotykały podłoża. Następnie kąt prosty w ramionach ustawiamy i robimy przerzuty. Nogi w jedną, głowa w drugą. Przerzucamy. Dokładnie tak. Rotacja.
Pamiętaj o oddechu.
Super. Jeszcze nogi w jedną.
Jeśli potrzebujesz zatrzymać się z jednej strony, bo będziesz czuła, że jest jakieś napięcie, to spokojnie sobie potrzymaj chwilę i dopiero później zmień stronę.
Bardzo dobrze. Super. Obracamy się na brzuch.
Mhm.
Przechodzimy na brzuch. I robimy foczkę, jak na plaży. Super. Biodra leżą, głowa do góry, brzuch wyparty do przodu, do dołu. Nabieramy powietrza, do góry z wydechem, siadamy, pochylamy się, głowa między ręce. Przechodzimy, siadamy na stawy skokowe, stawy skokowe są rozciągnięte. Super. Dociskamy ramionami mocno do podłoża, żeby najszerszy pleców tutaj poczuć. Następnie skręcamy ramiona w jedną stronę, czyli dłonie idą w jedną. Świetnie. Następnie w drugą.
To są moje ulubione ćwiczenia.
Świetnie. Teraz wynagradzaj się takimi właśnie ćwiczeniami.
Mhm.
Następnie noga na zewnętrznej części idzie do przodu. Dokładnie tak. Pochylamy się na nią, staw skokowy z tyłu rozciągnięty. Super. Całość stara się, żeby była jedna linia. Dociskamy. Świetnie. Następnie łapiemy oddech, podnosimy się, przyciągamy nogę z tyłu.
Mhm. Tak, możesz sobie zrobić taki bęc na pośladek, chwycić stopę i dopiero się tutaj podnieść.
Tak jest. I teraz się podnosimy. I czyli kolano, plecy, jedna linia. Ewentualnie mocniej możemy dociągać tą nogę.
Mhm.
Super. Bardzo fajnie. Zróbmy to samo na drugą nogę. Świetnie. Pochylamy się. Ciało w jednej linii. Starajmy się, żeby to był staw skokowy rozciągnięty. Super. Do góry.
Mhm.
Przyciągamy nogę. Ciach. Świetnie. Pozycja. Bardzo fajnie. Następnie przechodzimy. Dłonie wyprostowane opieramy na macie. Nogi proste. Głowa między ręce. Tak jest. Staraj się tutaj pięty postawić na podłożu i podchodzimy prostymi nogami do rąk. Prostujemy się do góry. Super. Obracamy, stajemy szeroko.
Okej.
Dłonie szeroko i uwaga teraz z wydechem do góry jedziemy. Hop.
Mhm.
Ściągamy łopatki i znowu nabieramy powietrza. Wydech. Hop. Jeszcze raz. Do góry. Zatrzymaj. Rotacja na boki. W jedną, w drugą stronę.
Tak.
Rozluźniaj kręgi. Świetnie. Noga przez nogę, rozciągniemy tyły, schodzimy nisko w maksymalnym swoim zakresie. Jeżeli jest duży, to łapiemy za palce, przyciągamy do siebie.
Ale też się nie zmuszaj, tak? Staraj się pamiętać o tym, że jeśli czujesz, że jest to napięcie zbyt duże, to zacznij sobie od takiego miejsca, zejdź piętro niżej i dopiero do palców.
Oczywiście teraz druga strona, czyli zmieniamy stronę. 80 sekund na jednej stronie przytrzymuj. Możesz to robić trochę dłużej. My chcemy dać Ci namiastkę tego, co powinnaś robić. Nogi złączone.
I oddech, oddech.
Przed siebie z wydechem. Do góry. Ręce idą za siebie.
Głowa w jedną, w drugą, przód, tył. Mamy to. Dziękuję Ci bardzo, brawo dla Ciebie, dobra robota.